Gdy Jezus z Piotrem, Jakubem i Janem przyszli do uczniów, ujrzeli wielki tłum wokół nich i uczonych w piśmie, którzy rozprawiali z nim. Skoro go zobaczyli, zaraz podziw ogarnął cały tłum i przebiegając witali go. On ich zapytał, o czym rozprawiacie z nimi? Odpowiedział mu jeden z tłumu: Nauczycielu, przyprowadziłem do ciebie mojego syna, który ma ducha niemego. Ten, gdziekolwiek go chwyci, rzuca nim, a on wtedy się pieni, zgrzyta zębami i drętwieje. Powiedziałem twoim uczniom, żeby go wyrzucili, ale nie mogli. On zaś rzekł do nich: o plemię niewierne, dopóki mam być z wami, dopóki mam was cierpieć, przyprowadźcie go do mnie. I przywiedli go do niego. Na widok Jezusa duch zaraz począł szarpać chłopca, tak że upadł na ziemię i tarzał się z pianą na ustach. Jezus zapytał ojca: od jak dawna to mu się zdarza? Ten zaś odrzekł: od dzieciństwa. I często wrzucał go nawet w ogień i wodę, żeby go zgubić. Lecz jeśli możesz co, zlituj się nad nami i pomóż nam. Jezus mu odrzekł: jeśli możesz. Wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. Natychmiast ojciec chłopca zawołał: wierzę, zaradź memu niedowiarstwu. A Jezus, widząc, że tłum się zbiega, rozkazał surowo duchowi nieczystemu: duchu niemy i głuchy, rozkazuję ci, wyjdź z niego i nie wchodź więcej do, w niego. A on krzyknął i wyszedł wśród gwałtownych wstrząsów. Chłopiec zaś pozostawał jak martwy, tak że wielu mówiło: on umarł. Lecz Jezus ujął go za rękę i podniósł, a on wstał. Gdy przyszedł do domu, uczniowie go pytali na osobności: dlaczego my nie mogliśmy go wyrzucić? Rzekł im: ten rodzaj można wyrzucić tylko modlitwą i postem. Z Ewangelii Świętego Marka, rozdział dziewiąty, wiersze od czternastego do dwudziestego dziewiątego. Po zejściu z góry Tabor, gdzie ukazał boską chwałę podczas przemienienia, Pan Jezus natrafia na spór pomiędzy własnymi uczniami i wielkim tłumem.
Pewien człowiek przyprowadził swojego syna opętanego przez niemego ducha i uczniowie nauczyciela nie potrafili go uzdrowić. Wiele razy wydaje się, że Bóg się ukrywa i że my ludzie powinniśmy się zmierzyć z problemem, z problemami, które przekraczają nasze możliwości. Bóg chce wystawić na próbę naszą wiarę, wiarę, która porusza góry i ukazuje przyjaźń, jaka istnieje między nami a Nim. Takie jest wielkie zmartwienie Jezusa. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Tak więc Pan zwraca się bezpośrednio do Ojca Opętanego. Jeśli możesz, wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. Jest to przesłanie, które wiele, wiele razy powraca na kartach Ewangelii. Archanioł mówił do Maryi: dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. A apostołom zmieszanym ze względu na trudności, aby bogaci weszli do Królestwa Niebieskiego, mówi: u ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Wiemy, że Bóg może zrobić wszystko, a jednak, jak często wydaje nam się, że brakuje nam wiary. Dlatego rozpoznajemy samych siebie w okrzyku tego Ojca: wierzę, zaradź memu niedowierstwu. Ta modlitwa jest mieszanką wiary i niedowierzania. Doskonale, doskonałe ukazanie wiary ludzkiej. De facto za każdym razem, kiedy mówimy wierzę, nie tylko wyrażamy naszą wiarę, ale o nią prosimy. W ten sposób możemy uważać te słowa jako najbardziej naturalną, ludzką i docierającą do ludzkiego serca modlitwą Ewangelii i w pewnym sensie za samą istotę wiary. Ten rodzaj złych duchów, tak jak całe zło w życiu człowieka, można wyrzucić tylko pełną ufności modlitwą do Boga. Ów człowiek czuje, że jego wiara się załamuje. Obawia się, że jego brak ufności uniemożliwi uzdrowienie jego syna i płacze. Nie wstydzi się takich łez. Są one owocem miłości do Boga, modlitwy pełnej skruchy i pokory. Tymi słowami zwróćmy się teraz do naszego Pana. Panie, wierzę.